Oto jaka kolejka utworzyła się pod budynkiem Ministerstwa Finansów. Młode, piękne, wykształcone. Wszystkie one chcą otrzymać pracę w kluczowym resorcie rządu ludowego. Minister Vincent Rostowski poszukuje 4 pracownic do oprowadzania interesantów po gmachu Ministerstwa Finansów. Przed kandydatkami postawiono jednak wysokie wymagania. Wybrane zostaną jedynie osoby o miłej powierzchowności i aparycji. Wymagana jest również dobra kondycja fizyczna. Nigdy nie wiadomo, kiedy ministerstwo odwiedzi premier rządu ludowego, znany w Europie i w Peru piłkarz i biegacz długodystansowy. Tak, praca w ministerstwie nie jest dla każdego. To praca tylko dla młodych, ambitnych i oddanych partii.